To znowu ja. W to, przed chwilą w odcinku, no, kliknęło mi się zacząć odcinek i zakończyłam go, no ale... Ej, dobra, zaczynamy od początku. Nie, że po prostu tamten odcinek też dodam, ale to będą takie jakby dwie części. Okej? Jakby ktoś pisał w komentarzu, to możecie mu odpisać, że em, wyłączył mi się odcinek przez przypadek, no i... E, no i dlatego dwie części, dobra. Um, a jeszcze um, fajnie wygląda ta nora um, smoka um, przed, um, um, przed uratowaniem jelonka. Smok po prostu ma takie oczy fajne. Tylko no musimy rozpalić ognisko. Domek jest, na razie do niego nie wejdę. Mm. Jak chcecie ze mną grać, to um, mój nick to Rudolf cztery dwa cztery cztery, a zmieniłem sobie jeszcze imię na Wojan. No to możecie wpisać Rudolf cztery dwa cztery cztery i taki, no widzicie, skin jaki na odcinku jest. Um, jak wam nie wyjdzie, to możecie wpisać też Wojan. Albo na odwrót, Wojan, a potem Rudolf cztery dwa cztery cztery. To ten cyrk nadal nie zniknął? O kurde. Nie wiem, jakby co, to te karabinki są do tego tutaj, bo tutaj jest takie, trzeba strzelać. W ogóle muszę prze... Ja patrzyłem już, ale to tak słabo strzela. I prawie obrażeń nie zada. Już bardziej to siekierka zadaje obrażenie. Ua. A w ogóle raz mi się tak wilk, em, jak na odcinku jakiegoś youtubera, też się tak wilk wywalił koło drzewa. I tak mnie wyrzuciło, wtedy niestety nie nagrywałem jeszcze. Ten karabinek nawet on tak szczerze. A jakbyście mieli klasę wampira, to możecie sobie kupić po prostu. Znaczy jak będziecie mieli sześćset diamentów, no ale lepiej robuxów nie wydawać, bo e, macie taką jakby siekierę. O, jelonek się obudził. Macie taką jakby siekierę, tylko taką jakby motykę taką jakby. I ona em, i w labiryncie jest lepsza, bo no po prostu em, tamta od wampira zabija króliki na dwa hity, a ta, a ta em, z labiryntu zabija na jeden hita. No to to jest w sumie tego labiryntu. No ale ja nie zabraniam, może się sobie kupić. Nie, czy mam tu? A dobra, dziękuję.
Najgorsze są te wilki alfa. Widzisz, że prawie zginąłem. A w sumie zginąłem przez lawę, bo no nie, mnie zabiła. Skoczyłem do niej. Jeleń sobie weźmiemy na wszelki wypadek, bo już nie będzie aż tak bezpiecznie. W ogóle nie wiem czemu te wilki się... Um, wilki przywoła ten jelonek. Ja myślę, że ten jelonek przywołuje wilki, um, dlatego, że myśli, że my jesteśmy w, w że my, my pomagamy smokowi, żeby go zabił. A my mu chcemy pomóc. O, halo jelonku. Proszę, masz, masz, masz. Ło. Widzicie, jaki on jest poszarpany bieda. E, możecie mu wszystkie jedzonka na mapie dawać. Nawet to możecie mu dać. Wszyściuteńko. O, tam już widzicie norę smoka, lecimy do niej. Jeszcze w ogóle są takie quizy, wiecie, że doszło do czegoś nowego. O, już widzicie jego oczy. Tutaj tak się... I ja nawet kultystów. O, i tu jest nora smoka. On taki dziwny dźwięk wydaje, ale patrzcie się. Dobra, wracam. Najgorsze jest to, że trzeba zabić te wilki alfa. Ja nie mam broni żadnej. Ja mogę grać na laptopie i na telefonie, ale bardziej to ja gram na telefonie, bo na laptopie no mógłbym, ale w sumie gdy gram na laptopie, to nie mogę nagrywać, bo mam na laptopie mam inne konto na YouTubie. I nie umiem wrzucać filmów. To wszystkie ja się dopiero uczę. Na razie to ja więcej będę filmów nagrywał z telefonu. Dobra, trochę sobie zjem tego. Jak jesteście nowymi graczami i chcecie jakiś kod na diamenty, żeby um, mieć piętnaście diamentów, to wpiszcie sobie after party. Musicie wcisnąć te logo diamentów tam, gdzie macie diamenty i piszę wam kody, albo kod, codes też tam piszę. Mi pisze codes akurat. O dobra, uważaj, uważać trzeba, uważać, uważać, bo teraz tam ja wezmę chyba ten karabin. Ej, wy to słyszycie? Oh no! Skąd tu się wilk alfa wziął tak? Jak on się tak wyspałnił?
W ogóle o co z tym chodzi? O co w tym chodzi? O, lawowią. Ej. Ja w ogóle, jak na update jak byłem, to ja w ogóle nie miałem, em, nie miałem lawowego, znaczy nie miałem śniegowego biomu. Może on zniknął. Super by było w sumie. Bo do czego jest śniegowy biom? No, nie wiem. Ja akurat nie mogę tego ogarnąć. Bo z karabinku spróbuję do niego postrzelać. Nie, no bez jaj. Tu jest chatka, chata, chata. To chaty, wio, wio, wio. No ale muszę w niego jakoś postrzelać. Ała! Em, znowu mnie zabiło. Nie, no ja się poddaję. Jutro nagram następny odcinek, więc do widzenia. Jakby co, to jest em, po północy już. Więc papa. Pa. Jutro będzie następna część odcinku, więc tylko z moim bratem, z e, koleżanką, z drugą koleżanką i z kolegą. No to papa.